Otrzymaliśmy sygnały od kilku mieszkańców Bytowa o nieodśnieżaniu części centrum miasta, jaką jest rynek. Wiceburmistrz pan Adam Lejk wyjaśnia.
Proszę Państwa, pojawiają się sygnały dotyczące rynku w naszym mieście, a zwłaszcza utrzymania tego rynku w okresie zimowym. Fakt, byłem wczoraj na rynku, zalega na nim spora warstwa śniegu. Są póki co odśnieżane tylko i wyłącznie ciągi komunikacyjne, po których mieszkańcy się poruszają. Były pytania, dlaczego całego rynku nie odśnieżamy. Przyznam, że robimy to oczywiście ze względów oszczędnościowych. Tak, taki koszt odśnieżenia rynku to, to z pewnością są niemałe pieniądze. Myślę, że w tej chwili wystarczająca jest taka sytuacja, jaką mamy, czyli tak, żeby nie kolidowało to z poruszaniem się po rynku, z przechodzeniem mieszkańców od ulicy Wojska Polskiego w stronę kościoła, czy, czy od strony banku na drugą stronę rynku. Jeżeli oczywiście państwo, czy, czy więcej z państwa uzna w przyszłości, że dobrze by było, gdyby rynek jednak cały czas był takim placem reprezentacyjnym i, i przez to też odśnieżanym, czyli, czyli jeżeli stwierdzimy, że taka potrzeba jest, to nie, nie widzę tutaj przeszkód, chociaż mówię, uważam, że powinniśmy każdą złotówkę w naszym mieście e, liczyć, tylko to było powodem e, takiego, a nie innego działania naszego na rynku.
W Bytowie odbyła się